Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj plecak w kolorze czarnym firmy EASTPAK. Jest to firma amerykańska, USA. Plecak na długiej gwarancji, wykonany z dobrego materiału. Wszystkie jakieś szczegółowe informacje znajdą Państwo na naszej stronie, klikając link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają. Będzie to model 33-litrowy, Provider się nazywa. Tutaj widzę, że odpinałem, wypełniałem go, zapomniałem zaciągnąć tych szelków, ściągaczy bocznych. Pokażemy go najpierw z zewnątrz. Przód tego plecaka wygląda mniej więcej tak. Tutaj mamy bok i tył. On jest trochę wypełniony śpiworkiem, więc trochę jest wybrzuszony. Oczywiście tak przy zwykłym wypełnieniu takiego efektu nie otrzymamy. Jak widać, no system nośny to jest zwykłe plecki, takie materiałowe, są oczywiście oddychające. Dodatkowo mamy ramiona z takim podgumowaniem. To jest taka nowość w plecakach, można powiedzieć. Tych tańszych, bo oczywiście w tych droższych są już od dawna takie rzeczy stosowane. Po prostu nie ślizga, nie ześlizguje nam się, nawet jak będziemy na jednym ramieniu nieść ten plecak, nie ześlizgnie nam się on z ramion. Tutaj mamy oczywiście szelki, do których możemy sobie dopasować rozmiar, jaki nam odpowiada. Całość jest przeszywana z dwóch stron, więc te ramionczka też powinny wytrzymać spokojnie kilka sezonów, zanim nam się oberwą. To, co jest właśnie takie najbardziej wadliwe w plecakach. Z boku mamy boczne ściągacze, które no pomagają nam utrzymać ten plecak w danym kształcie. Jak jest mocno napakowany lub właśnie jest mało napakowany, chcemy, żeby mniej miejsca zajmował, ściągamy to na maksa, wtedy plecak jest bardzo mały. To jest 30 lat gwarancji. Oczywiście powiem tak, jest to gwarancja producenta, na podstawie gwarancji, na podstawie paragonu z naszego sklepu jest 2 lata gwarancji. 30 lat trzeba reklamować już sobie u producenta na podstawie właśnie tych kart gwarancyjnych, które są dołączone do tego plecaka. Tutaj są metki i tak jak mówiłem, jest to plecak Provider, 33 litry. Tu są jego wymiary. Wszystkie te dane znajdą Państwo w opisie na naszej stronie. Teraz pokażemy go jeszcze tak z góry. Tutaj mamy taką rączkę, jest to tworzywo sztuczne, dosyć twarde, nie można go zgiąć, nie jest to jakaś tam zwykła guma, ale jest podgumowana, więc nie ślizga nam się to w dłoni. Teraz kieszonki. Zacznijmy od przodu. Jest kieszonka przednia. Jak widać, jest to kieszonka taka typu organizer. Tutaj właśnie mamy jakieś informacje od producenta, instrukcja, karta gwarancyjna. I tak, tutaj mamy jedną dużą, jedną kieszeń, do której możemy coś sobie tutaj wsadzić. Dodatkowo jest organizer, jakaś przypinka na klucze, siateczkowa taka kieszonka, tutaj na długopisy, no mówię, taka typowo organizer. Teraz odepniemy sobie to, żeby nam było łatwiej.
Teraz kieszonka druga, bo jest to plecak aż dwóch taki komorowy. Tu mamy kieszonkę, on jest trochę za mocno wypchany, bo za duży śpiworek tam wsadziłem, więc dlatego jest taki wybrzuszony. Przy normalnym zapakowaniu oczywiście takie coś nie występuje. Tutaj mamy zwykłą kieszeń bez żadnych dodatkowych kieszonek w środku. Jest to taka kieszonka płaska. Zazwyczaj jak są dwukomorowe plecaki, jedna jest duża, druga jest bardziej płaska i oczywiście główna kieszeń, którą możemy sobie odpiąć aż do samego dołu. Tutaj mamy śpiworek, który nie wchodzi w skład zestawu. Jest to nasze wypełnienie standardowe w plecaczkach. I środek plecaka. Mamy tak, jedną dużą kieszeń, a spód to jest jakieś 10-12 cm szerokości, to nam daje pojemność. Tutaj mamy takie mniejsze wypełnienie. A nie, przepraszam, to nie jest wypełnienie, to jest właśnie spód tego plecaka. Właśnie coś mi tutaj nie pasowało. Spód, żeby nam się tutaj no nic, nawet jak nam coś spadnie, będziemy mieli wsadzonego jakiegoś laptopa, obije się, trafi na gąbkę, nic mu się nie stanie. Tutaj dodatkowych kieszonek nie mamy w tym plecaku. Jedyną dodatkową kieszenią jest właśnie kieszeń na laptopa. Jak widać, jest to kieszeń na laptopa 15 cali maksymalnie. Możemy go sobie tutaj wsunąć bezpiecznie, zapiąć na rzep, nic nam stąd nie wypadnie. Całość jest podgumowana i z taką pianką specjalną i na dole też jest oczywiście tutaj pianka. Dodatkowo mamy ten spód, który daje podwójną piankę przy jakimś uderzeniu. Na pewno nic z laptopem nam się nie stanie. Teraz zapinamy. Plecak dostępny jest w kolorze czarnym, są też dostępne inne kolorki. Serdecznie zapraszam do przeglądania na naszej stronie. Po złożeniu pusty plecak bez wypełnienia, można sobie złożyć, jest on wtedy taki cieniutki. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście do robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.